Co sądzi pani o śląskiej muzyce?
Myślę, że jest najpiękniejszą muzyką w całej Europie.
Bardzo fajna i nasza.
To jest najlepsza muzyka, co może być.
Słyszał pan o takim zespole Krupnioki z Sosnowca?
Nie.
Czy oni są Ślązakami, czy...
Są z Sosnowca.
Ale są z Sosnowca. Wie pani, co się mówi na Sosnowiec?
Co się mówi?
No nie mówią, że są gorole, nie?
Witamy Was pogodnie, nazywamy się Krupnioki, a Wy oglądacie telewizję Katowice. Dobrze?
Dobrze, dobra, zrobione.
Ja kiedyś to słuchałem takiej bardzo zróżnicowanej muzyki. Death metal, black metal, thrash metal, heavy metal. Ja nawet startowałem na basistę do zespołu Kat i dostałem się. Pokonałem wielu konkurentów, ale zrezygnowałem, bo jak wychodziłem z castingu, to usłyszałem fragment takiej śląskiej pieśniczki. Ogarnęła mnie taka fala ciepła, takie przyjemne mrowienie. Ja poczułem coś takiego po raz pierwszy w życiu. I wtedy też poczułem, że to wszystko, co było do tej pory, te koszulki metalowe, te kolczyki w języku, w uchu, w brwi, to bez sensu, jest to dziecinne. Zmieniłem styl i odtąd moje serce bije już tylko dla Śląska i śląskiej muzyki.
Tak, to było wtedy, jak miałem wypadek samochodowy. Dwie nogi złamane, w jednej zero czucia. Pomyślałem sobie wtedy, że śląska muzyka to jest to, co chcę robić do końca mojego życia. Ale proszę się nie śmiać. Lekarze nie dawali mi właściwie żadnych szans na odzyskanie sprawności. Pewnego dnia w radiu usłyszałem taką pieśniczkę śląską, śląskiej muzyki. I nagle mój palec zaczął drgać. Zyskałem wtedy nie tylko nogę, ale przede wszystkim nową miłość, nową pasję. Będę jej wierny, ile podołam.
Nie ma rzeczy nieodwracalnych. Gdy pierwszy raz usłyszałem piosenkę o życiu rodzinnym, o dzieciach bawiących się wokół familoka, o żonie gotującej krupnioki, coś we mnie pękło. Wiedziałem wtedy, że jako homoseksualista jestem skończony. Śląska muzyka całkowicie odmieniła moje życie. Zapuściłem wąsa, zmieniłem fryzurę, <laughs> teraz nawet dziewczyny mówią, że jestem taki trochę macho. Tak, homoseksualizm jest uleczalny.
Jak zostałem wokalistą zespołu Krupnioki? Nie no, w życiu miałem dwie pasje. Śpiewanie i służenie do mszy. Nie mogłem pogodzić tych dwóch rzeczy. W kościele, w którym służyłem, ksiądz wkurzał się na mnie, że wchodzę mu w partie wokalne podczas jego litanii. Nie zniosłem dłużej tego upokorzenia. Rzuciłem komżą i zabrałem pieniądze z tacy. Ale za to sobie kupiłem pierwszą swoją gitarę. Teraz już nie chodzę do kościoła. Znaczy nie wchodzę, tylko stoję przed i palę papierosy. Nie. Nie mam żalu do księdza.
Jak się poznaliśmy? No normalnie, jak co niedzielę staliśmy przed kościołem. No i tak od papierosa do papierosa. Jak to przed kościołem.
Poszła Karolinka do Gogolina.
Na sobota, na sobota, każdy cieszy się, bo od rana wszyscy na tor wybierają się. Po sądach chodzimy i kombinujemy. No i tylko tyle umiem.
Jakbym może wypił więcej piwa, to tam dopiero ja bym zaśpiewał.
Gwiazda? Bezapelacyjnie Mirek Szołtysek i jego egzotyczne trio.
Rozumiesz już przeca, nie musi być źle.
Mirek Szołtysek, Klaudia Kwok, Karpowicz, Zbyszek Karpowicz.
W tym rytmie na dwa, a może na trzy, tak razem zaśpiewaj.
Śląskie Pieruny, później Szołtysek.
Uśmiech miej, poczujesz, będzie lżej, radością niech płynie ten czas.
Czym dla mnie jest śląska muzyka? No powiem tak, jest moim życiem. Ktoś powie, ale i z tego żyjesz. Odpowiedź na to jest prosto. Żeby z czegoś żyć, trzeba pierw pokazać ludziom, że się tym żyje. Żeby pisać teksty, to trzeba wiedzieć, że nie piszemy tylko o krupniokach, o żymlokach, o świniobiciu, ale piszemy o życiu przede wszystkim. A my jesteśmy, Ślązacy, tego życia na pewno nauczeni.
Ze Śląskiem to kojarzy mi się krupniok, żimlok i korfanty.
Co jest najważniejsze w śląskiej muzyce? Ja myślę, że najważniejsza jest atmosfera właśnie.
Nojważniejsze jest kochanie w izbie, w lesie i na sianie. Nojważniejszo jest żoneczka, o tym frela kochaneczka.
No i chyba akordeon. Tak. Bez akordeonu tej muzyki w ogóle by nie było.
Myślę, że najważniejszy jest wokal.
Oczywiście klawisz.
Chyba bas. Ktoś musi nadawać rytm. Tum, tum, tum.
To znaczy się wyróżnia się na pewno tym, że piosenki są w bardzo ciepłym, przede wszystkim rodzinnym klimacie. Mówimy tutaj o rodzinie, mówimy tutaj o miłości, o wartościach, które w tym dzisiejszym świecie na pewno musimy szukać. Jak tych wartości nie znaleźć w swojej własnej rodzinie, jak nie ma ich poza, prawda? Kochani, ten utwór dedykuję wszystkim obecnym mamuśkom, obecnym na tych wspaniałych telewizyjnych urodzinach. Ten utwór dedykuję również tym mamuśkom, które by po moim koncercie ewentualnie bardzo chcieli zostać mamuśkami, ale ja was przepraszam, ja już dzisiaj czasu nie mam.
I tyn jedyn do tego drugiego godoł: „Erich, powiedz mi, jak tam u ciebie jeszcze z tym wynokwianiym?” Pan wiy, co to jest wynokwiać, ja? Pan z Sosnowca przyjechoł na pewno. U was sie to godo bara bara albo riki tiki tak, niy?
Czy jakby ktoś przyjechał właśnie spoza Śląska i próbował tutaj stworzyć śląską muzykę, ktoś spoza Śląska?
Wydaje mi się, że chyba mu się by to nie udało, dlatego nie mówię to złośliwie, prawda? Tylko że tu trzeba...
Trzeba być Ślązakiem, tak?
Tu trzeba żyć, trzeba mieć to serce do Śląska, do tej ziemi. No i to chyba wszystko.
Moi rodzice pochodzili z Sosnowca. Na krupniok mówili kaszanka. Jeszcze do dziś mi wstyd. Ale gdy szli spać, to szybciutko wymykałem się przez okno i biegłem na ostatni nocny autobus do Katowic. A tam w Katowicach wchłaniałem niczym gąbka śląską kulturę, klimat Katowic, to wszystko, cała ta otoczka. To była pewnego rodzaju ucieczka, forma buntu przeciwko drobnomieszczańskiej tyranii moich rodziców. Śląsk od zawsze był w moim sercu. Nie wiem, skąd on się tam wziął, ale jest. A Sosnowiec kocham. Tak po prostu.
Dobra, Andrzej, bo wiesz co? Brakuje nam do tekstów, tak jak Tomek pisał tekst, takich słówek. Jak jest ten po śląsku prąd?
Sztrōm.
Jak?
Sztrōm.
Chłopcy sie nieźle radzōm. Chociaż widać, słychać i czuć, że to gorole. Chciałbym, żeby sie to zmiyniło. W kōńcu za to mi płacōm. Może kiedyś ich wnuki bydōm Ślōnzokami, w co jŏ w ôgōle niy wierzã.
A jak jest po śląsku frankfurterka?
Ty, tego to nie wiem.
Uczę się, to znaczy uczã się. Znam takie słowa jak hasiok, ancug, klapsznita, żymlok.
Wczas rano, wiysz, ôna ślyp podbity, z tym bojtlym idzie, te hasioki ôtwiyrŏ, a tam ftoś musioł żadło wyciepnōńć, wiysz?
Nie godej.
Lustro. No i ôna jak tyn kubeł ôtwarła, pōłświadōmo sie tam widziała.
No.
I padŏ: „Kurcze, ftoś trupa do hasioka wyciep”.
Klopsztanga, Aschenbecher, Familok.
Dla mnie to by było najlepiej, gdyby ktoś przeniósł śląską kulturę do Sosnowca, no bo przeprowadzać to mi się nie chce.
Parę razy mi się dostało od chłopaków ze Śląska, ale to w sumie też trochę moja wina, bo mogłem mieć przy sobie drobne i nie przyznawać się, skąd jestem.
Tanksztela.
Myślę, że odkąd jesteśmy w Unii, nie ma już takich podziałów na hanysów i goroli. No i zakładając taką tezę, mogę spokojnie stwierdzić, że jestem Ślązakiem. Takim <laughs> hanysem z Zagłębia.
Farŏrz, szychta. Styknie, tyle znam.
Fajne, a to myślę nawet, jak ja mam wybierać, to jest takie, wiesz, takie... Dlaczego krupnioki? Krew to życie. Drobne grudki kaszy symbolizują nasz gęsto zaludniony region. A jelito, które wszystko spaja, to symbol śląskiej kultury. Czy może być coś piękniejszego?
Myślisz, że ta? Ta jest po prostu, to mówi od razu, że to są krupnioki, wiesz, wchodzę i widzę, że to jest zespół Krupnioki.
Posłuchajcie, posłuchajcie jednej rzeczy.
Ty, to jest fajne.
No fajne, to. Ty sam to wymyśliłeś?
No.
I czekaj, partia wokalna teraz. Czekaj, to będzie tak.
No próbuj.
Taram, darara, dara. Darara, darara, dara.
No.
Dara, da, da, da,
Nic ni mŏ znaczynia.
Dobra, dobra.
Wiela je dwa przez dwa? Wiela szmalu żeś ukrŏd za dnia? Słōńce i lampa nic dŏwŏ już ci niŏ, nic ni mŏ znaczyniŏ.
Jesteśmy oczywiście już gotowi do rozpoczęcia wielkiego pikniku Telewizja Katowice i Przyjaciele, który inauguruje obchody 50. rocznicy urodzin naszego ośrodka. Powiem tylko tyle. Krupnioki z Sosnowca.
Cześć, nazywam się Krupnioki. Jesteśmy z Sosnowca. Zagramy dla was trzy gryfne piosenki. No, pierwsza to będzie, no, taka piosenka o miłości. Druga to będzie piosenka pod tytułem Nic ni mŏ znaczyniŏ. Złośliwi mówią, że to plagiat, ale to nieprawda. Zresztą posłuchacie. A trzecia to piosenka Mój Heimat. Zapraszamy.
Prŏwdã wōm, ludkowie mili, powiym, choć to sie niy mieści w żŏdnej gowie, ô dziołszce, co idōnc z hasioka wpadła rzyciōm do sztachloka. Ja zaś, choć bōł dupa w kraglu, wytargoł żech jōm wartko jak koszula z maglu. Byłaś dla mnie już wtedy jak złociste miła. Godoł: fajny mŏsz lipsznift, kaj żeś go kupiła? Sprawa to ôkrutnŏ, rzecz niy byle jakŏ, coby z takōm gracjōm wpaść rzyciōm do sztachloka.
Ziemio sosnowiecka, familii tyś mej dōm. Tu żyję sobie z żōnkōm, ujkowie też tu sōm. Ziemio sosnowiecka, familii tyś mej dōm. Tu żyję sobie z żōnkōm, ujkowie też tu sōm. Tra, la, la.
Dziękuję.
No panowie, to, co wy robicie, to jest dokładnie to, o czym kiedyś rok temu w studiu w telewizji Katowice rozmawialiśmy, czyli ja mówiłem o tym, że kultura śląska, ogólnie pojęta jakaś taka nasza, regionalna, nie tylko śląska, powinna się rozwijać, powinna ewoluować, powinny powstawać nowe zespoły, nowe pomysły. Młodych nam potrzeba z humorem takich jak wy. Zdecydowanie, no to było bardzo fajnie. A już usłyszeć Ziemio Sosnowiecka w Parku Etnograficznym w Chorzowie, Ziemię Sosnowiecka.
Te bariery, kurczę.
Oczywiście, oczywiście, zdecydowanie.
Podobało się panu, tak?
Bardzo mi się podobało, gratuluję, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Podobało to takie jest źle powiedziane, po prostu jest dobry kierunek, w którym idziecie muzycznie i może tekstowo przede wszystkim. No.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Teraz z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że występ na pikniku telewizji, no, nie należał do udanych. Nie żebyśmy mieli zastrzeżenia do siebie. No może do Tomka mam zastrzeżenia, no, że troszeczkę się z basem rozjeżdżał. Ale technika, no na przykład odsłuchy. Odsłuchy były za szeroko ustawione. Ja nie słyszałem Wojtka, a Wojtek mnie nie słyszał.
Miło było usłyszeć kilka ciepłych słów od samego Józka Poloka. No ale nie zmienia to faktu, że naprawdę grało nam się fatalnie. <laughs> Przynajmniej ludzie to pisali.
No, źle mi się śpiewało. To był nasz ostatni występ dla telewizji Katowice.
Uświadomiliśmy sobie chyba, że Telewizja Katowice to jest taka jedna wielka komercja. Nie wiem, chcemy się trochę trzymać z dala od tego całego mainstreamu, który jest w telewizji. Będziemy taką prawdziwą śląską awangardą.
Nic niy znaczy już nic. Żŏdyn gag ani żŏdyn wic. Naokoło durś tyn sōm pic. Znaczynio niy ma już nic. Yeah.